T P-Link wprowadza do oferty nowe urządzenia dostępowe w standardzie Wi-Fi siedem. Standard ten wprowadza takie technologie jak obsługa kanałów o szerokości trzystu dwudziestu megaherców, modulacja cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć Q A M, Multi-R U i Multilink Operation, aby zapewnić blisko pięciokrotnie wyższe prędkości, dwukrotnie niższe opóźnienia i pięciokrotnie wyższą pojemność sieci niż poprzedni standard Wi-Fi sześć. Do portfolio routerów Wi-Fi siedem trafił budżetowy model Archer B E dwieście trzydzieści, oferujący użytkownikom do trzech przecinek sześć gigabita na sekundę w dwóch pasmach transmisji. Do dwóch tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu ośmiu przecinek dwa megabitów na sekundę w paśmie pięć gigaherców i do sześciuset osiemdziesięciu ośmiu megabitów na sekundę w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca. Za jego zasięg odpowiadają cztery zewnętrzne anteny wspierane przez technologię Beamforming. Router ma jeden port dwa i pół gigabita na sekundę W A N i jeden port dwa i pół gigabita na sekundę LAN oraz trzy gigabitowe porty LAN. Zastosowanie dwóch portów dwa i pół G sprawia, że pomimo niskiej ceny urządzenie jest przystosowane do obsługi multigigabitowych łącz internetowych. Archera B E dwieście trzydzieści wyposażono również w port U S B trzy zero, do którego możemy podłączyć dysk zewnętrzny. Urządzenie jest zgodne ze standardem EasyMesh, dzięki czemu w niezwykle prosty sposób umożliwia stworzenie sieci kratowej z funkcją roamingu Wi-Fi obejmującej swoim zasięgiem większy obszar. Za bezpieczeństwo transmisji w nowych routerach T P-Link odpowiada szyfrowanie W P A trzy oraz pakiet T P-Link HomeShield, w ramach którego znajdziemy między innymi rozbudowane opcje kontroli rodzicielskiej. Konfiguracja routera to kwestia zaledwie kilku minut. Wystarczy zalogować się na stronę zarządzania lub pobrać aplikację Tether. Dzięki niej z dowolnego urządzenia z systemem Android lub iOS zyskujesz dostęp do ustawień sieci, kontroli rodzicielskiej oraz kontroli dostępu. Aplikacja Tether umożliwia także aktualizację oprogramowania do najnowszej wersji, zapewniając najwyższą wydajność i bezpieczeństwo routera.